Barbie! Jesteś tam, Barbie? Tak, wejdź. Zrobiłam obiad, twoje ulubione różowe pączki. Tak, ale zjem w restauracji. Idziesz do restauracji? Ken zaprosił mnie na randkę. Znowu ten Ken. Ile razy mam ci mówić, jest złym gościem. Mamo, Ken jest fajny, spotykamy się od dawna. Pewnego dnia złamie ci serce. Nie jest taki, jesteśmy razem na zawsze. Pamiętaj o moich słowach, mama wie, co mówi. Czy jest już druga? Ken będzie tu lada chwila. A oto mój ukochany Ken. A kto to jest? Kim ona jest i co robi na naszej randce?
Witaj, Barbie.
Cześć, kim jest ta dziewczyna?
To jest Marta, to moja nowa dziewczyna.
Hej. Przepraszam, co powiedziałeś? Później, zaraz potem.
To moja nowa dziewczyna.
Ale to ja jestem twoją dziewczyną.
Nie jesteś już w modzie.
To niemożliwe, Barbie zawsze jest w modzie. Kto? Wednesday Addams, wygoogluj to. Jesteśmy spóźnieni, przyjaciółko.
Przykro mi, ale umawiam się tylko z modnymi dziewczynami.
Ale jestem modna.
Nie, teraz jesteś cringe'em.
Ty, no dobra, zrywamy.
Wiem.
Jest zła.
Wydaje ci się, Barbie nigdy nie jest zła.
Jak mógł spotykać się z kimś innym? Kłamco, ja ci pokażę. Proszę, a masz, zdrajco. Barbie, co tu się dzieje? Nic. Powiedz mamie, co się stało? Ken mnie rzucił. Co za głupi chłopiec. Miałaś rację, to zły koleś. Nieważne, znajdziesz innego faceta. Myślałam, że mnie lubi. Wiem, co ci pomoże. Moje popisowe różowe pączki. Zjadłabym kilka. Poczekaj, przyniosę więcej. Zaczekaj, mamo. Co? Dlaczego pączki są różowe? Jaki jest sekret? To barwnik malinowy, a co innego? Skoro Ken potrzebuje nowej dziewczyny, to ją dostanie. Nadszedł czas, żebym się zmieniła. Muszę dowiedzieć się więcej o Wednesday.
To twój pączek malinowy. Barbie, córko, co jest z tobą nie tak? Postanowiłam zmienić wizerunek. Co to za przerażający czarny kolor? Wyglądasz jak śmierć, tylko bez kosy. Zmieniłam też imię, teraz nazywam się Wednesday. Dlaczego Wednesday? Jaki mamy dziś dzień? Środę. No to Wednesday. Nie, nie, nie. Potrzebuję nowych ubrań. Chcesz iść do ulubionego sklepu? Kupimy ci różowe futro. Mam nowy ulubiony sklep. Jaki? Sklep odzieżowy Dead Souls? To ubrania pogrzebowe. Mają też stylowe sukienki. Nawet o tym nie myśl, nie pójdziemy tam. I zmyj z siebie te czarne rzeczy. Masz godzinę. Potem przemaluję jedną ze starych sukienek. Więc, o właśnie te, to wystarczy. To wszystko, teraz ją przymierzę. To jest to, czego potrzebuję. A teraz kolej na nowy manikir. Potrzebuję czarnego lakieru do paznokci. To nie tutaj. Mam pomysł. Jeśli zmieszam wszystkie kolory, będzie czarny. Gotowe, pora sprawdzić. Okazało się, że przygotowałam czarny lakier.
A potem Barbie i ja wybraliśmy się w rejs do Afryki. Mówią, że dinozaury nadal tam żyją.
Bzdura, dinozaury wyginęły dawno temu.
To nieprawda, sam je widziałem. Barbie też je widziała.
Dość, wystarczy o tej twojej Barbie.
Co jest nie tak?
Mówiłeś o niej przez cały wieczór.
No tak, spędziliśmy dużo czasu.
Więc idź z Barbie, jestem tym zmęczona. Tego potrzebuję. Ciekawe, co teraz powie Ken. Barbie, masz gości. Barbie już schodzi, poczekaj tutaj.
Dobrze, panienko.
Ale muszę cię ostrzec, nie czuję się dziś dobrze.
Co jest z nią nie tak?
Ona nie wygląda tak samo. Na co się gapisz?
Ty tak bardzo się zmieniłaś.
Nie podoba się?
Wręcz przeciwnie, podoba mi się. Chciałam cię zaprosić na randkę.
A co z twoją nową dziewczyną?
Zerwaliśmy.
Szybko zmieniasz dziewczyny.
Więc zgadzasz się?
Dobra, pójdę z tobą na randkę.
Super!
Ale wciąż mam do ciebie pretensje.
Dobrze, już rozumiem.
Dobra, spotkamy się za godzinę i wyrzuć te różowe tulipany, nie lubię ich.
Wydałem na nie wszystkie swoje pieniądze.
Okazało się, że Kenowi spodobał się mój nowy wygląd. W każdym razie nie mogę mu po prostu wybaczyć, więc dam mu nauczkę. Córko, słyszałam, że idziesz na randkę z Kenem. Zaprosił mnie jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz nie zepsuje randki. Twój wygląd może ją zrujnować. Nieprawda, Kenowi się podobało. Ken zawsze kochał róż, musisz się przebrać. Mamo, wystarczy, podoba mi się tak, jak jestem. Ale Barbie... Ile razy mam ci mówić, nie jestem Barbie, jestem Wednesday. O, moje serce, czuję, że będą kłopoty.
Nie mogę się doczekać Barbie. Zamówiłam jej ulubione danie. Fajnie wyglądasz.
Wiem, nie tak jak ty.
Co jest nie tak z moim wyglądem?
W kolorowych rzeczach wyglądasz jak klaun.
Kiedyś je lubiłaś, kupiliśmy je razem.
To było wcześniej, kiedy byłam Barbie.
Nadal jesteś Barbie.
Nie, teraz jestem Wednesday.
Okej, cokolwiek powiesz.
No to co zjemy na lunch?
Zamówiłem twoją ulubioną sałatkę.
Żadnych robaków, larw, a nawet trujących przypraw. Nie zjem tego, coś ty zwariowałeś.
Czy w takim razie mogę zamówić pizzę?
A będą na niej smażone mózgi?
Nie wydaje mi się.
No to wolę być głodna.
Chcesz razem zatańczyć?
Nie mam nic przeciwko.
Świetnie, włączę naszą ulubioną piosenkę na głośniku.
Czy opętał cię demon?
Nie.
Po prostu nie umiesz tańczyć.
Kiedyś to lubiłaś.
Ta muzyka nadaje się do tortur, nie do tańca.
To włącz coś innego. Myślałem, że Barbie tak nie tańczy.
Nazwij mnie Barbie jeszcze raz, a już smażę twój mózg na krześle elektrycznym.
Dobrze.
Córko, jak poszła twoja randka? Okropnie, Ken jest strasznie nudny. Nie wierzę własnym uszom, co ty mówisz? Jest nudny i zerwaliśmy. Coś ty, powinniście się spotykać. Dlaczego sama mówiłaś, że jest zły? Ale się myliłam. Zawsze byliście dobrą parą. Barbie Ken to dobra para, a Wednesday Ken to okropna. Oj, córciu, może dasz mu jeszcze jedną szansę? Nie ma mowy. Barbie, bardzo się zmieniłaś, nie poznaję cię. Przestań nazywać mnie tym imieniem, nie jestem już Barbie. Ech. Są kłopoty. Muszę odzyskać starą Barbie, tylko jedna osoba mi pomoże.
To jest do bani, jest tyle kolorów, ale nie ma różu.
Dzień dobry, młody człowieku.
Czy jesteś mamą Barbie? Co byś chciała?
Chciałam cię poprosić, żebyś zaprosił Barbie na kolejną randkę.
Nie ma mowy, nigdzie się nie wybieram z tą wariatką.
Jesteście razem od dzieciństwa.
Co to jest? Album ze zdjęciami dzieci?
Tak, chcesz zobaczyć zdjęcia?
Nie, powiedziałem, że nie pójdę na randkę z Barbie. Nigdy!
No dobrze, Ken, jak chcesz.
Czekaj, upuściłaś! Zatrzymam go, oddam później.
Córko, co ty tu robisz? Sprzątam pokój. Co to za koszmary? Skąd ty to masz? Część kupiłam, część wykopałam. Skąd wykopałaś? Z grobów na cmentarzu. Wystarczy. Twoje zachowanie nie jest dobre. Masz areszt domowy, żadnych spacerów przez miesiąc. Świat jest okropny, gdzie mam iść? Żartujesz sobie? Żadnych pączków malinowych. I tak są bez smaku. Jak możesz robić to swojej matce? Jesteś chora? Mam wykopać grób? Och, te nastolatki. O. Dziękuję, że zaprosiłeś mnie na randkę.
Ostatnim razem się nie udało.
Mam nadzieję, że nie będziesz mówił o Barbie.
Nie, to już przeszłość. Koniec z Barbie.
To dobrze, patrz, mam bilety do kina.
To ulubiony film Barbarossa, mojego psa.
Czy poszedłeś do kina ze swoim psem?
Cóż, tak, było coś takiego.
Mam opowiedzieć ci historię. Kiedyś... Ken, słuchasz mnie?
Tak.
Ken! Odejdę na chwilę, ale jak wrócę, pójdziemy do kina.
To nie w porządku. Muszę umawiać się z Barbie, kimkolwiek ona jest.
Ken! Ken, gdzie jesteś? Mamo, mówiłam, że jestem zajęta.
Hej, czy mogę wejść?
Nie.
Chcę się pogodzić i spotkać ponownie.
Nie jesteś dla mnie odpowiednim facetem.
Dlaczego?
Jesteś zbyt wesoły, cały w kolorowych ubraniach i nie jesteś w modzie.
A jeśli się zmienię, umówisz się ze mną?
Tak, wtedy umówię się z tobą.
Jestem gotowy. Co mam zrobić? Czy musisz mnie związać?
To po to, żebyś się nie kręcił. Zmiany będą bolesne. Jesteś gotowy?
Co zamierzasz zrobić?
Usmażę ci mózg i już nie będziesz Kenem.
Nie.
Świetnie, no to zaczynamy.
Co tam robi Barbie? Na co zużywa tyle prądu? Córko! Córko, co tam się dzieje? Ken? Ken, ty też?
Nie jestem już Kenem, jestem Kendajem Adamsem.
Barbie, czemu zmieniłaś Kena? Powinnaś się wstydzić.
Nowa Barbie potrzebuje nowego chłopaka.
A ten Ken podoba mi się o wiele bardziej. To koniec, dzwonię po twojego ojca. Przyjdzie i ci się oberwie. To dopiero początek. Wszyscy się zmienicie.
Tak, mamo, a ty jesteś następna.
Co? Co to znaczy? Nowa Barbie potrzebuje nowej rodziny. O, nie, nie zbliżaj się! Halo, policja! Przyjdźcie szybko, moja córka oszalała! Mamo, nie możesz się ukryć.
Krzesło elektryczne czeka.
Zgaszę światło, żeby mnie nie znaleźli.
Malinowe pączki to już przeszłość.
Czas na pączki z robakami.
I ciasta z pająkami.
Jeśli ktoś to ogląda, już po mnie. Stałam się jedną z szalonych Adamsów. Hopla. A, nie, nie, pomocy! Barbie, córko! Nie, nie zmienisz mamy w potwora, prawda?
To nie zadziała, zgasiła światło.
Mam inny sposób. Zaraz będzie tu policja. Przez miesiąc będziesz przebywać w areszcie. Wkrótce całe miasto będzie jak miasto Wednesday. Wszystkie różowe domki zostaną przemalowane na czarno. Co? A różowe samochody zostaną zastąpione powozami z końmi zombie. Wszystko jest gotowe. Barbie, co ty robisz z tym pączkiem? Gryząc tego pączka, przynajmniej raz na zawsze staniesz się rodziną Adamsów. Nie, córko, ja chcę zostać mamą Barbie. Barbie już nie ma, więc nie potrzebujemy mamy Barbie. Pomocy! Pomocy! Dzień dobry, szeryfie. Miałam wezwanie. No dobrze, wchodź. Czy mieszka tu rodzina Barbie? Kiedyś tak, ale to już przeszłość. Czy sprzedali dom? Nie, nie do końca.
Ken, czy to jesteś ty?
Nie jestem już Kenem.
Nie sądziłam, że znasz ludzi w policji. Jesteś Barbie? Nie jestem już Barbie. Wspominałam, że rodzina Barbie już tu nie mieszka.
Teraz jest to rodzina Adamsów.
Wkrótce będziesz jedną z nas. Puśćcie mnie! Jestem policjantką! Zostawcie mnie w spokoju! Polub i zasubskrybuj nasz kanał. W przeciwnym razie Wednesday przyjdzie po was.